Witajcie w kolejnym odcinku Cukierni dla najmłodszych. Przypominam, że w tym właśnie cyklu przygotowujemy bardzo proste przepisy, które można wykonać z maluchami. Prosiły o to w komentarzach postrzelone groszki. No to nie mogłem zrobić nic innego jak domowe, domowe ciasteczka. Także działamy. Bardzo proste, podstawowe ciasto kruche, mąka pszenna przesiana, do tego cukier puder, cukier waniliowy, bądź jak nie mamy, wanilinowy, szczypta soli, schłodzone masło, pół kostki. Pokroję je w drobniejsze części. Na początku będzie to wyglądało tak, jakbyśmy robili kruszonkę i za chwilę masło zacznie się łączyć z pozostałymi składnikami. Troszeczkę wyrobiłem i ciasto się połączyło. Folia spożywcza. Ciasto wkładam na jakieś 20 minut do schłodzenia do lodówki. Zobaczcie, ciasto mam już schłodzone. Odrobina mąki, nie za dużo, deska, wałek i lecimy. Ciasteczka rozwałkuję na grubość około 5 mm. Gotowe ciasteczka wkładamy do piekarnika 10-12 minut do uzyskania złotego koloru. Zobaczcie, ciasteczka już mamy gotowe. Będziemy potrzebować migdały, słupki uprażone. Wykorzystam takie ciasteczka, które nadadzą takiej fajnej chrupkości. Do tego trochę żurawiny i oczywiście czekolada mleczna, bo tą czekoladę dzieciaki lubią najbardziej. Żurawinę posiekam, migdały słupki, wafelki. Fajna mieszanka. To samo w sobie już by było świetnym deserem. Słuchajcie, ja idę czekoladę rozpuścić, zatemperować. Wiecie, co to znaczy? A jak nie wiecie, obejrzyjcie trik i zaraz wracam. Czekolada przygotowana. Na razie rozpuściłem dwie tabliczki. Wsypuję moje bakalie. Baza ciastek naszych już gotowa. Myślę, że łyżeczka taka porządna na jedno ciasteczko nam wystarczy. I zobaczcie, niech to się nam rozpływa. Niech spada na papier. Nasze ciasteczka są już gotowe na tyle, żeby wstawić je do lodówki. Czekolada w lodówce ładnie się nam zestali i ciastka będą gotowe. Ale potrzebują na to na pewno jakieś 30-40 minut. Już ładnie czekolada ściągnęła.
Ciasteczka już gotowe. Ja zaraz spróbuję i będę wiedział, czy dobre. A wy jak chcecie, to musicie sobie sami zrobić. Zobaczcie, jakie fajne. Wyglądają bardzo ładnie. Ja ciastka mam już gotowe. Za chwileczkę poczęstuję ekipę i myślę, że będą im smakowały. Wy nie zapomnijcie o tym, że w Lidlu cały czas można dostać super książkę Jeść zdrowiej, warzywa i owoce. Naprawdę super lektura i świetne pomysły na dania z warzyw i owoców. Łapki w górę, zaznaczanie dzwoneczka i nie zapomnijcie jeszcze wpaść do Kingi, zobaczyć, jakie zrobiła pyszne pralinki orzechowe. Polecam. Cześć!